Dzień dobry Państwu, nazywam się Anna Prill i z okazji zbliżających się świąt chciałabym Państwa zaprosić na warsztaty, w których będziemy wykonywać świąteczną ozdobę, do której potrzebna będzie klej Wikol, balon, pędzel, papier, no i ozdobna serwetka. Ja tu mam serwetkę zająca. No i jeszcze dodatkowo klej, ozdoby, suszarka do wysuszenia tej pracy. No i zaczynamy pracę. Musimy nadmuchać balon. Balon dmuchamy, jaką chcemy wielkość. Zawiązujemy. I mamy słoiczek. Słoiczek jest to nasz cokół. Na tym cokole będzie nam wygodnie naklejać papier. Bierzemy papier kuchenny, przycinamy go. Nożyczki najważniejsze. Tniemy. Pokażę Państwu, jak to łatwe i wygodne będzie przyklejanie tego papieru. Robię malowanie na balonie. I teraz, dlaczego tutaj jest pocięte? Dlatego jak przykleimy balon, bardzo ładnie nam się układa. Proszę. I mamy ładnie położone. W tym momencie powtarzamy nałożenie kleju, żeby wszystko było przyklejone. I tak będziemy wykonywać tą pracę, aż balon będzie cały oklejony. Proszę, jak to szybko już jest fragment balonu oklejony. Do końca balon nie musi być oklejony. Balon już prawie jest gotowy. Obklejamy ostatnią wersję i kwestia, jak grubo mamy nakładać. Możemy to zrobić 2-3 warstwy. Naklejamy. I kiedy balon już jest oklejony, musimy go wysuszyć. I I w ten sposób mamy tutaj gotowy balonik, wysuszony już. On jest bardzo sztywny. Już możemy spokojnie wziąć i przebijamy i wycinamy, żeby potem obkleić go serwetkami. I kiedy zostanie obcięty, proszę, to ten balon się skurczy i go wyrzucamy. Proszę. I mamy balonik, który dalej wycinamy, żeby utworzyć na przykład z niego wazon czy pojemnik na prezent. Proszę. Po wycięciu otworu zaczynamy naklejać postacie z serwetek. Tutaj mamy postać zajączka i przyklejamy. To się właśnie troszeczkę jest małej zabawy przy tym. O, i przyklejamy zajączka. Mamy zajączka przyklejonego. I taką czynność powtarzamy 4 razy, bo mieszczą się 4 zajączki w koło. Po oklejeniu i wysuszeniu wygląda w ten sposób nasza praca. I teraz będziemy dalej tworzyć. Postaramy się wyciąć fragmenty, żeby tu zrobić fragment, żeby to był opakowanie do prezentu. Wchodzimy w uszy zajączka. Proszę. Tak będzie wyglądało pudełeczko, można opakowanie na prezent. Ewentualnie może to stanowić, że włożymy kwiatki na świąteczny stół. Tutaj mam bukszpan, słodycze. Proszę Państwa, ten sam balonik, inaczej wycięty, możemy go udekorować na różny sposób. Ja tutaj mam klej I będę taśmą oklejała górę, żeby góra była wykończona, bo to jest po nożyczkach, zostaje nieciekawie. Proszę. Idziemy, wykańczamy. Można dekorować nawet guziczkami, koraliczkami, wszystkim, co mamy pod ręką. Jest to wykończenie. I też możemy włożyć, tutaj lepiej pasują kwiatki, proszę. Bo mamy też jeszcze serwety kociewskie. Jakie serwetki mamy, możemy też wykorzystać w domu. Po zakończeniu pracy wykonałam dwie dekoracje. Dekorować można tak, jak Państwo sobie chcecie. Tutaj możemy wyjąć dekorację kwiatową, na przykład wziąć zajączka z trocinkami i tutaj włożyć, proszę. Obsypujemy słodyczami, jajeczkami i w prezencie możemy podarować. Mamy tu wykończone dwie dekoracje. Od Państwa inwencji będzie zależało, jak udekorujecie swój świąteczny stół. Z okazji świąt chciałam Państwu życzyć zdrowia, radości i wesołych świąt. Do zobaczenia.